Oczywiście plecak i lecimy.
And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet.
Ja już spakowana i zaraz będziemy jechać.
Już mnie tam wołają i zimno dziś, a chciałem trochę dłużej potrzymać dłoń. Czuć, jak płynie przyjemny prąd, prąd. A co, jeżeli nie chcę, jeśli zrobię bunt? Weźcie się nie spieszcie, proszę was o luz. Łamie mi się serce, pali mi się grunt. Błagam, jeszcze nie chcę, jeszcze kilka słów. A jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc w dół. Ty w wolnej chwili czasem na mnie spójrz. Już mnie tam wołają i zimno dziś, a chciałem trochę dłużej potrzymać dłoń. Czuć, jak płynie przyjemny prąd, prąd. A co, jeżeli nie chcę, jeśli zrobię bunt? Weźcie się nie spieszcie, proszę was o luz. Łamie mi się serce, pali mi się grunt. Błagam, jeszcze nie chcę, jeszcze kilka słów.